Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj relacja z szkolenia Advanced Driver, czyli drugi stopień Akademii Bezpiecznej Jazdy organizowanej przez Tor Łódź. W porównaniu do szkolenia pierwszego stopnia, którego recenzję możecie zobaczyć klikając w odnośnik w prawym górnym rogu, drugi stopień daje więcej frajdy i fanu podczas ćwiczeń praktycznych. Niemniej jednak podstawy nabyte na pierwszym treningu były niezbędne, aby tę przyjemność czerpać w pełni. Zarówno w drugim, jak i w pierwszym stopniu szkolenie podzielone jest na cztery etapy. Na wstępie otrzymuje się dużą garść teorii, aby następnie móc z niej skorzystać w blokach ćwiczeniowych. Tematem przewodnim wszystkich zadań szkolenia drugiego stopnia jest balans masy samochodu, czyli jak umiejętnie przenosić ciężar na przednią lub tylną oś i dzięki temu uzyskać lepszą przyczepność lub celowe jej utracenie, wykonując efektowny drift. Swoją drogą ćwiczenia z kontrolowanego poślizgu przypadły mi najbardziej do gustu. Teraz krótka lekcja fizyki, której prawom podlega każdy pojazd bez wyjątku. Przyspieszając, balans masy przenosi się na tył, dociskając tylne koła i w przypadku samochodów napędzanych na tylnią oś pozwala osiągnąć lepsze przyspieszenie. Hamując, dociskamy do asfaltu koła przednie, dzięki czemu auto lepiej reaguje na skręty kierownicą. Pierwszy blok ćwiczeń opiera się właśnie na tej zasadzie. Podczas wykonywania slalomu balansujemy za pomocą przyspieszania i hamowania silnikiem. Kiedy koła przednie są wyprostowane, dodajemy gazu, aby przenieść masę na tył, a w momencie, gdy zaczynamy skręcać, aby zmieścić się między kolejnym słupkiem, puszczamy gaz, hamując silnikiem i dociążając przednią oś. Efekt poprawy przyczepności był szczególnie widoczny podczas slalomu na płycie poślizgowej. Nigdy wcześniej nie przejechałem tak szybko slalomu.
Bardzo ładnie tutaj Skoda. Przy zmianie nawierzchni ze śliskiej na przyczepną, tam na końcu Musimy koła wyprostować, żeby patrzyły w stronę, którą jedziemy. Swoim, swoim czołem, czyli tą bieżnikiem muszą opony być skierowane tam, gdzie chcemy jechać. Skręcone koła, wpadniemy w, na, w nawierzchnię przyczepną i jest potężne uderzenie, bujnięcie i destabilizacja.
Drugi blok odbywa się na płytach poślizgowych. Ćwiczyliśmy awaryjne omijanie przeszkód ze zmienną przyczepnością oraz kontrolowany poślizg podczas zakrętu, cały czas czerpiąc z umiejętności nabytych podczas pierwszego ćwiczenia.
I rusza kolejne auto, a B M W jedzie w dół dynamicznie, hamuje i optymalnie pokonuje te trzy zakręty. Szeroko najeżdżamy na beczkę, nawra-, nawrót i optymalnie wjeżdżamy w śliską nawierzchnię. Super, o, Skoda, bardzo ładnie. Delikatna kierownica. I tu staramy się iść z gazem, tylko że system niewiele nam pozwoli. Ok, w prawo i jedziemy dynamicznie w dół, a kolejne auto rusza.
A teraz przed Wami ćwiczenia ze skrętu na płycie poślizgowej.
No super Skoda, teraz było no bardzo ładnie, książkowo, jak na auto czteronapędowe, super. Spokojna kierownica, nienerwowe kręcenie, bardzo ładnie.
Tutaj kierowcy tylnionapędówek mają okazję do wywinięcia solidnego bączka, a przyjemność czerpana z pełnej kontroli nad samochodem podczas poślizgu jest nie do opisania. Ostatni blok ćwiczeń jest ukoronowaniem całego dnia oraz możliwością wypocenia kilku kropel oleju z rozgrzanego silnika. Każdy uczestnik bierze udział w instruktażu na temat optymalnej linii przejazdu, przejeżdżając za instruktorem w swoim samochodzie. Kiedy wszyscy uczestnicy zostaną zapoznani z torem, instruktor zjeżdża z toru i <clears throat> przestaje przeszkadzać.
My możemy wcisnąć pedał gazu i cieszyć się z jazdy na tym trudnym technicznie torze. Każdy uczestnik może skorzystać z okazji i zabrać instruktora do swojego samochodu. Warto z tej opcji skorzystać i posłuchać cennych wskazówek. Możecie zobaczyć mój przejazd z instruktorem, klikając odnośnik w prawym górnym rogu. Serdecznie dziękuję organizatorom szkolenia bezpiecznej jazdy Advanced Driver Toru Łódź za zaproszenie na szkolenie, które zasługuje na jak najlepsze noty pod względem merytorycznym, jak i organizacyjnym. Z mojej strony to już wszystko. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, kliknąć dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o następnych materiałach i jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam, Bolek. Cześć!